Witam Państwa serdecznie. Wyobraźcie sobie, że są substancje naturalne, które potrafią bardzo mocno zregenerować układ nerwowy. Pomagają namnażać się nowym komórkom nerwowym i tworzyć się nowym połączeniom. Praktycznie można powiedzieć, że pomagają odbudować, zregenerować nasz mózg. W badaniu z 2015 roku okazało się, że te substancje, zwiększając tendencję wzrostową komórek nerwowych w mózgu aż o 20%, w szpiku kostnym o 22%, w siatkówce oka też o 20%. Niesamowite substancje, warto się nimi zainteresować. Ogólnie dla każdego, ale szczególnie osobom, które już odczuwają brak koncentracji, obniżenie pamięci, możliwe, że problemy ze snem albo takie skutki chronicznego stresu, kiedy czujemy się wyczerpani, zmęczeni i siedzi w nas takie mocne rozdrażnienie, to te substancje właśnie będą bardzo, bardzo skuteczne. Substancjami tymi są erinacyny i hericynony. Są to aktywne składniki grzybów o nazwie soplówka jeżowata. O niej dzisiaj będziemy rozmawiać, ale najpierw Was zapraszam do subskrypcji kanału i polubieniu tego filmiku. Soplówka jeżowata, inaczej jeszcze lwia grzywa, ma bardzo specyficzny, a nawet intrygujący wygląd. Owocniki soplówki przypominają białe, zwisające struktury, jak sople lodu. Ten grzyb naturalnie występuje w Ameryce Południowej, w Azji, w Europie, rośnie też w Polsce. Jedynie, że jest pod ochroną, nie można sobie tak pójść do lasu i pozbierać. Natomiast ma niesamowite właściwości lecznicze. Niestety bardzo mu szkodzi wycinka lasów, bo rola soplówki w ekosystemie leśnym to jest rozkładanie chorych, zniszczonych, uszkodzonych, starych drzew. I soplówka nie potrzebuje, żeby człowiek jej w tym pomagał. Kiedy wycinamy stare drzewa, to tak naprawdę zabieramy jej możliwość życia, możliwość funkcjonowania. Wtedy znika ten gatunek, a nie tylko soplówka, też inne grzyby lecznicze, które bytują na drzewach. Grzyb ten od dawnych czasów jest stosowany w medycynie wschodu. W Chinach jest bardzo popularny oraz w Japonii. Medycyna chińska zwraca uwagę na to, że on bardzo mocno wzmacnia żołądek i śledzione. Ogólnie dodaje energii, a jednocześnie wycisza i poprawia koncentrację. Dlatego buddyjscy mnichowie wykorzystują w czasie medytacji.
Swoje niesamowite właściwości terapeutyczne grzyb zawdzięcza licznym składnikom aktywnym. Między innymi zawiera beta-glukany, które mają bardzo mocne działanie immunostymulujące. Dodatkowo są substancje o działaniu przeciwzapalnym i antyoksydacyjnym, które chronią komórki całego naszego organizmu od stresu oksydacyjnego, od powstawania przewlekłych zmian. Natomiast najbardziej oczywiście fascynujący jest wpływ na nasz mózg. Soplówka potrafi poprawić nasze zdolności kognitywne, a erinacyny i hericenony zawarte w tym grzybie stymulują produkcję czynnika wzrostu nerwów oraz dłuższe życie neuronów. To znaczy, że mogą poprawić pamięć, koncentrację, działają ochronnie na komórki mózgowe, pomagają w chorobach neurodegradacyjnych i prowadzą się właśnie badania w kierunku pomocy osobom, które cierpią na Alzheimera lub Parkinsona. I na ten temat jest dość dużo badań. W tym na przykład opisuje się, jak soplówka chroni przed szkodliwym działaniem stanów zapalnych, zapobiegając zmianom w mózgu, zapobiegając różnym chorobom i wspomagając leczenie chorób mózgu. Niektóre badania też sugerują, że soplówka jeżowata bardzo mocno wpływa na nasz nastrój, wycisza takie rozdrażnienie, nerwowość, bardzo dobrze łagodzi stany lękowe i stany depresyjne. Nawet można ją stosować przy problemach ze snem, niezależnie od tego, czy jest to problem z zasypianiem, czy człowiek po prostu w ciągu nocy ciągle się budzi. Ja myślę, że te niesamowite właściwości przydadzą się absolutnie każdemu, że to jest osoba młoda, która bardzo dużo intensywnie pracuje i potrzebuje takiej energii twórczej. Czy to jest osoba już w pewnym wieku, na przykład na emeryturze, która nie pracuje, ale to nie znaczy, że nie chce być sprawna umysłowo i normalnie funkcjonować. Ja myślę, że dla każdego z nas w tym czasie będzie to niesamowita substancja wspierająca ogólnie nasz organizm. Nie trzeba też zapominać, że od wieków jest stosowana też na różne inne dolegliwości. I badania też potwierdzają skuteczność soplówki w różnych kuracjach, na przykład na układ pokarmowy. Na przykład w tym badaniu opisane są różne kuracje ziołowe stosowane w medycynie chińskiej, między innymi soplówka jeżowata jako potwierdzenie, że może regenerować śluzówki w układzie pokarmowym, zapobiega powstawaniu nadżerek i wrzodów, jak również wspomaga proces leczenia, jeżeli wrzody już się pojawiły. Też warto pamiętać o jej mocnym działaniu na układ immunologiczny. Stymuluje pracę naszego układu immunologicznego i zwiększa produkcję Licznych komórek, które pomagają nam walczyć z wirusami. Człowiek po prostu jest odporniejszy na różne infekcje. Oczywiście trzeba pamiętać, że jak każda substancja też ma swoje zastrzeżenia i przeciwwskazania. Chociaż ogólnie to jest grzyb i można go spożywać normalnie, jak każdy inny grzyb w kuchni, przyrządzając różne dania, to są osoby, które na grzyby są uczuleni. I jeżeli występuje alergia na grzyby, no to ostrożnie, na soplówkę też taka alergia może wystąpić. Natomiast jest dwie kategorie ludzi, którzy szczególnie powinni uważać. Uważać powinny osoby, które stosują leki przeciwzakrzepowe. Ze względu na to, że soplówka też ma delikatny efekt taki przeciwzakrzepowy, ale razem z lekami no ten efekt może być zbyt mocny i żeby po prostu leki nie przedawkować. Ale nawet ten fakt, że pomaga rozrzedzać krew i pobudzać krążenie krwi i limfy, to też już dla nas taka wskazówka, że profilaktycznie możemy soplówkę stosować, żeby swój organizm wspomagać, wspomagać ten układ krążenia. Bardzo dobrze też będzie zapobiegać powstawaniu licznych zmian w naszych naczyniach krwionośnych i zapobiegać powstawaniu cukrzycy. Jeszcze jedno przeciwwskazanie, i tu już rzeczywiście soplówkę w ogóle się nie poleca, osobom, które są po przeszczepie narządów. Myślę, że Państwo już też to wiecie, że jeżeli ktoś jest po przeszczepie narządów, to stosują się specjalne leki, które obniżają działanie układu immunologicznego, żeby nie było odrzucania tego narządu przez nasz organizm. Dlatego takie leki, które ten układ immunologiczny stymulują i różne substancje naturalne, które stymulują układ immunologiczny, nie powinny być w tej sytuacji stosowane. Jak soplówkę można spożywać? Jak można dostarczyć sobie te wszystkie składniki aktywne, które będą tak genialnie wpływały na nasz organizm? No, po pierwsze, jako grzyb możemy spożywać, jeżeli mamy do tego dostęp. Można kupować suszoną soplówkę, to wtedy można albo też stosować w kuchni do różnych dań, albo można zmielić i ten proszek wykorzystać do robienia herbaty. Biorąc jedną łyżeczkę płaską na szklankę wrzątku, po prostu zaparzać przez 15 minut i wypijać. Można też oczywiście w postaci suplementów diety spożywać. I suplementy diety są różnych form. Mogą być w kapsułkach, profilaktycznie jak najbardziej taka forma wystarczy. Jedynie patrzmy, żeby to były rzeczywiście ekstrakty, takie wyciągi, gdzie potrzebne składniki są w bardziej skoncentrowanej dawce. I jeżeli ktoś potrzebuje większe dawki, bo na przykład jest w trakcie jakiejś choroby przewlekłej, poważnej, albo po przejściach wyszedł ze zmian nowotworowych, może ma jakąś historię rodzinną, że gdzieś nowotwory były i profilaktycznie chce zadbać, Bo mówi się o tym, że soplówka może być też bardzo skuteczna przy niektórych rodzajach nowotworów. I wtedy poleca się w formie sypkiej takie proszki lub płynne, gdzie te ekstrakty po prostu są w większych dawkach. I jeżeli będą to substancje takie sproszkowane, to można je spożywać normalnie według instrukcji na opakowaniu, a można dodawać do różnych soków, smoothie, do różnych napojów i w taki sposób dostarczać do naszego organizmu. Natomiast trzeba pamiętać, szanowni państwo, że nie zważając na to, że soplówka jest tak genialnym grzybem, który takie ma niesamowite zdolności dla naszego mózgu, to nie wystarczy nam sama soplówka. Jeżeli chodzi ogólnie o regenerację organizmu, potrzebne są też inne nasze kroki, nasze własne działanie i o tym, co wspomaga nasz mózg, jak o niego zadbać, ja mówiłam w innym nagraniu. Koniecznie po niego sięgnijcie i oglądnijcie. Pamiętajcie, że nie powinniśmy dostarczyć substancji, które niszczą nasz mózg. Przede wszystkim alkohol, papierosy i cukier. Powinniśmy też zadbać o odpowiednią dietę, o dostarczanie odpowiednich zdrowych tłuszczów. Powinniśmy też pamiętać, że mózg potrzebuje tlenu, więcej spędzać czasu na świeżym powietrzu. No i wiele innych wskazówek tu można byłoby przytoczyć. Mam nadzieję, że Państwo dbacie o siebie, a dzisiejszy filmik Wam w tym pomoże. Piszcie, co na ten temat myślicie. Komentujcie, ja czytam Wasze komentarze, nawet jak nie mam czasu na nie odpowiedzieć. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście dziś ze mną. Życzę Wam dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.